Siemaneczko, ja jestem Agentix. Dzisiaj będę grać sobie tutaj na dwójkach. Tak, będę grać tutaj na dwójeczkach sobie i spróbuję zagrać z nubkiem tutaj jakimś, nie wiadomo jakim. On będzie tutaj ze mną grał, choć w sumie nie wiem jeszcze, czy to nubek. Może okazać się, że na przykład gierkę ogarnia, ale może być nubkiem i uznajmy, że on będzie takim nubkiem i to będzie śmieszne, bo ja tutaj na parach sobie gram na duo i będę gościów tutaj wszystkich próbował rozwalić. Nie wiem, czy to wyjdzie, bo może być ciężko i w ogóle, jeżeli chcecie to więcej takich po prostu zwariowanych filmików, to zostawcie ten czerwony przycisk subskrybuję. Ja tutaj się buduję w ogóle nie patrząc, więc troszkę tak dziwnie. Wow, dobudowałem się w sposób, że nie patrzyłem. Nice. Okej, nie, dobra. E, w tym momencie ja lecę na żółtych ich dobić. Oni się w ogóle nie ogarnęli, chyba że im łóżko <laughs> rozwaliłem, lol. Okej, dobra. Pyk, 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 pyk. Nie gadaj, że oboje mają dwa H P. Co? Łącznie oni nawet... No nie, co? Gościu, ale lipa. Było strasznie blisko, żebym ich rozwalił. Ale no, mam nadzieję, że tutaj się uda za drugim podejściem zniszczyć ich bez problemu. W ogóle oni we dwójkę łącznie mają mniej H P niż ja sam. No to teraz się troszkę zmieniło, bo sobie musiał oczywiście jakieś jabłuszko tu zjeść, w ogóle, w ogóle tam e, różne inne zabawki. Okej, dobra. Ja go myślę, że w ten sposób spróbuję ograć jakoś. Nie wiem, czy to wyjdzie, ale chyba tak. Zadziałało na jednym, na drugim niestety nie, ale zaraz tutaj się odrodzę i mogę na nowo próbować na niego pobiec. W ogóle gdzie też jest mój gościu? Gdzie ty jesteś, ziomek? I on poleciał sobie na środeczek, okej, dobra. A ja w tym momencie lecę na żółtego. Muszę go już ostatecznie dobić, bo potem on będzie załatwiać sobie diaksy i różne emeraldy i tego typu rzeczy tutaj. A tego ja bym nie chciał. LOL, mój gościu zniszczył tego ziomka? Wow, to było dziwne, ja się tego troszkę nie spodziewałem. Tutaj musiałem wyciąć fragment, bo akurat kichnąłem i to było tak głośne, że chyba wszystkim by uszy wybuchły. I co? On rozwalił go, lol, to było aż dziwne. Ale dobra, e, trzeba polecieć na czerwonych, bo oni tutaj podchodzą, oni nie bawią się, oni chcą nas rozwalić chyba, wow. Zniszczył mnie i zrzucił. Raczej mnie on nie zniszczył, tylko zrzucił, bo no on nic więcej chyba tutaj nie potrafi w tej gierce niż zrzucać, ale tylko mi się tak może wydawać. Może on ogarnia i mój ziomeczek ogarnął obsydian, lol. Lol, serio. Napiszcie e, do jego, do nice, to, czy w ogóle mu tam podziękujcie za ten obsydian w komentarzu. No, napiszcie tam dzięki ziomek, czy coś takiego, a ja przypnę serduszko. <laughs> Lol, to było bardzo dobre akurat, jak on obsydian załatwił, to ta gierka jest bez problemu wygrana. Przecież tu nikt nie ma łóżka oprócz Aku i naszego teamu. Co? I że tu dobijam sobie final killa. Niestety drugiego nie mam, ale jeden to zawsze coś. Ja nie narzekam akurat w tym wypadku. To jest całkiem spoko. Dobra, cofam się i mogę chyba na nowo spróbować tam pobiec. No bo jednak nie chciałbym, żeby tutaj no, mnie gościu jakoś zaatakował. Mimo tego, mimo tego, że jest tutaj obsydian. A raczej nie wie chyba, że mam tam opcję, tego opcja. <laughs> Dobra. Ee, ja tutaj powolutku jakoś się zbliżam i widzę, że on się bije z białym, ale mam okazję, żeby dobić sobie białego. Lol, lol, gelo biały. Nie wiem, czy cię rozwalę, ale ogarniasz gierkę i kolejnej osoby na tej mapce nie mogę zniszczyć. Co się dzieje? Czy ja mi tak słabo idzie, czy ci ziomkowie są aż tak dobrzy? Nie wiem, nie wiem, ale... Uuu, mo... Nie chcę, żeby mnie rozwalił jakiś gościu, który nie ma łóżka i gra sam teraz. Lol, to byłoby mega słabe. Mm, okay, on ucieka sobie, więc dla mnie to jest tylko na korzyść. A tak dla niego to nie wiem w sumie, bo może trochę też bardziej na korzyść, bo ja go nie zniszczę. Łe, dobra. A, pyk, pyk, pyk. Wow, prawie teraz bym mógł zginąć. W sensie nie zginąć, ale mieć tak mało H P, że to w ogóle atakowanie kogokolwiek na mapie byłoby tak nieopłacalne, że nie wiem. Dobra. Kupiłem złą pułapkę, ale nie narzekam. Ona i tak jest mimo wszystko przydatna, bo jak gościu ma potki, no to gościu, one znikają, więc to jest bardzo fajne akurat w tym czymś. A biały chyba, chyba tutaj jest w ogóle w tej bazie. Tylko nie wiem, czy ja go zniszczę, bo on bardzo dobrze się bije, ale e, mam nadzieję, że tak. Nie, nie gadaj, że gościu mnie może rozwalić. To cztery, cztery H P. Bo zostało cztery, dosłownie cztery H P. Nie. Najgorzej, on mógłby już nie żyć tutaj, gdybym tylko miał lepszy mieczyk albo zbrojkę. Serio. Rozumiem jeszcze jakieś dziesięć H P, no to... No, no, okej, ale cztery, serio. Dobra, e, lecę jeszcze raz i tym razem po prostu muszę go rozwalić, bo inaczej to serio byłoby słabo jakoś, nie chcę tego. E, w ogóle ten gościu, z którym gra, ma dziesięć gwiazdek tutaj i dwunasty level z tego coś pamiętam, więc X D. On ma tak niski level, jak dawno nie widziałem na Bedwarsach. No i rzadko się takie osoby już teraz spotyka. Zwykle ktoś ma ponad jakiś pięćdziesiąty. Wow, myślałem, że spadnę w tym momencie, ale na szczęście to nie wyszło, że spadłem, tylko sobie tu przeżyłem. Tu znowu jakieś budowle. Wow, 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 to jest troszkę dziwne. Hmm.
Pyk, pyk, pyk. Ja sobie tutaj wchodzę na generator, ogarniam T N T-ka, drugiego firebola i tak mogę w sumie biec do gościa. Dodatkowo sobie kupię tutaj protection, protection zawsze przydatne. No i mogę spróbować gościu w sumie niszczyć. Nie wiem, czy to wyjdzie za pierwszą próbą, za drugą, za trzecią, czy za dwudziestą. I w ogóle gościu wbił na bazę tutaj. Łe, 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 łe. O, nie wiem, czy to w ogóle wyjdzie, że gościu teraz obroni, czy nie. Czy nam łóżeczko rozkopią, czy jak to będzie. Chyba wydaje mi się, że rozkopią, niestety. Ale co ja będę się przejmował? Przecież bez łóżeczka też się da wygrać gierkę. Gorzej jakby gościu rozkopał ją, załóżmy, jakimś drewnianym kilofem. Okej, mój zniszczył im łóżko, co jest dla mnie dziwne, bo sądziłem, że on będzie sobie bardziej tak kampersko grał, a to sobie posiedzę, a to nie mam co biec, bo to ten załatwi. A on tu pyk, pyk, rozwala łóżeczko. To jest dla mnie naprawdę na plus. Ja myślę, że ja takiego totalnego nubka dostanę, ale on jest taki nawet, nawet niezły, serio. Okej, dobra. E, ja się wrócę do bazy różowych. Tam mogę sobie jakieś itemki, golema kupić czy coś, bo ja nie chcę tej gierki przegrać, bo to byłby chyba trzeci raz, kiedy przegrał na odcinku pod rząd, czyli jakiś rekord, masakra. A nie, mojego już nie ma. O nie, teraz zostałem sam na dwójkach tutaj na gościów. O no, najgorzej, najgorzej tak zostawać. Ale mam nadzieję, że mimo wszystko uda mi się to ugrać jakoś. Jakimś cudem, gdyby to wyszło, no to naprawdę byłoby bardzo fajnie. Okej, dobra. Mm, jakoś tędy się przedostanę. Pyk, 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 cyk i jestem w tej bazie. E, mam mało dosyć żelaza, w sensie no mam stack, ale to i tak jest za mało na to, żebym sobie kupił na przykład golemika. Golemik byłby tutaj bardzo przydatny. Mam na myśli tutaj drugiego golema, bo jednego już tutaj akurat mam. Jednego tu golemika, łe, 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 łe. A, dobra. Mm. Udaję się na środek, zbieram emeraldy i atakuję na gościów, bo nie ma co się cackać, serio. Nie ma co tak owijać tutaj w bawełnę i idzie gierkę robić. Łe, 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 łe. Dobra, pyk, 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 pyk. E, dobre też jest pytanie, gdzie oni są. Wydaje mi się, ale tylko wydaje, że w mojej bazie. Ale czy to jest prawda? Nie sądzę zbyt, nie sądzę, żeby oni tam nadal kampili. To byłoby bardzo głupie z ich strony. Całą gierkę siedzieć w bazie przeciwnika. No lol, nie sądzę.
Okej. Dobra, a ja wbijam tutaj sobie do gościów i zobaczymy, czy w ogóle tutaj oni są. Nie, nie ma, więc się myliłem, niestety szkoda, bo mógłbym chociaż jednego tutaj rozklepać i miałbym wtedy już w zasadzie wygraną. Nie mówię, że pewną, ale na pewno dużo łatwiej jest wygrać z jednym gościem, jak już zostanie, niż z dwoma. No to chyba logiczne takie. No, ale mam prota trójkę, więc zobaczymy. Może uda mi się to ugrać jakoś nieźle, a może je do... Oglądajcie do końca, jeśli chcecie się dowiedzieć o tym. Pyk, pyk, pyk. A, kupuję golemika. Troszkę więcej strzał się mm, przydam raczej. Mm, teraz mogę iść kupić kompas, bo bez kompasu tak próbować ich tutaj znaleźć, no to to jest taka szansa dosyć mała. Musiałbym każdą wyspę przejść, a na każdą wyspę to chyba musiałbym minutę poświęcić, żeby ich znaleźć. Więc no troszkę nie chce mi się tego robić. W szczególności, że jest osiem wysepek tutaj, więc to, to jakaś masakra by była. Jakbym musiał dookoła obejść, oni by się ruszali. Nie. Okej, ale jednak ich tu namierzyłem i może jednego bym dziabnął tutaj z łuku jakoś. Pyk, z łuczku cię chciałem trafić, ziomek. Ziomek. A, prawie spadłem teraz w ogóle, ale jakoś udaje się przeżyć. A co on kombinuje, to ja totalnie nie wiem, ale ma firebola. Coś tak patrzy, jakby jakiś gość był za mną, ale to mi się nie wydaje. Okej. Rzucił firebola, ale zrobił to tak bez sensu, że ja już nie wiem, co on tu knuje. Gdzie jest drugi gość? To jest takie serio dobre pytanie dosyć. A, ja w sumie mógłbym go zrzucić tu z łuku i lol, tu jest drugi ziomek, nice, rozwalę go i będę mieć easy wygraną. Ej, czy on serio mi nie zadał ani, ani jednego ciosu? Ja go tak po prostu rozwaliłem. LOL, jeszcze do tego golemy go pocisnął. Bum, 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 bum. Nie, praktycznie teraz bym go mógł zabić. I miał teraz dosłownie mega farta. Mega farta musiał mieć koleś, skoro przeżył taką sytuację jak ta. Wiem, że też ma patyk na knoka, więc na pewno będzie mi ciężej go zabić. Nie, czy go tak ścina, czy mnie? Wydaje mi się, że mnie to jest troszkę słabe. Bo jak miał, miałoby cofnąć nagle e, klocek pod ziemię, no to byłoby nie najfajniejsze. Ale dobra. E, liczmy na to, że wygram. Wow, wow, teraz już miałem takie totalne nie, spadnę i przegrana. A tu wygrywam jak na razie. Na razie jestem w takiej bardziej wygranej pozycji troszkę od niego. Czy on na mnie zasuwać chce?
Jak mi tak ścina teraz? Nie. Nie, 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 nie ma takiej opcji, gościu. Weź pal gumę sobie tutaj. A ja do tego mam przecież niewidkę, lol, ja mogę się schować za drzewkiem, pyk. I elegancko przejdę. Eluwa. Gościu, teraz masz taką lipę, bo ja mam jeszcze łuk chyba, nie wiedział o tym zbyt. Pyk. Może teraz go trafię. Jeszcze raz. Wow. Blisko było, blisko naprawdę do tego, żebym tego gościa tu zniszczył. To już serio mówię. Okej, ja tu T N T może postawię. I on może wyleci. Fajnie by było. Ale farciarz przeżył to, ale za chwilę się zrewanżuję i tam kolejny raz pobiegnę. Okej, e, ja jestem jakoś w bezpiecznej bazie. Tutaj to jest w ogóle moja własna, wow, wróciłem do niej. Po tych ilu latach normalnie do bazy wracam moje elo, elo. E, jeszcze sobie kupię taką potkę, taką. W ogóle widać, że straszne lagi są na Hypixelu, ale na szczęście niedługo serwer Abry i Wojana. Boże, dzięki chłopaki, że serwer robicie, bo w końcu będzie się dało grać, a nie takie coś. No serio, tak kupować rzeczy się nie da. Mm, dobra, pyk, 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 pyk. Lecę dalej. On jest dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt, siedemdziesiąt metrów. Zbliża się do mnie, ale ja go jakoś zbyt nie mogę znaleźć. Okej, teraz zauważyłem. Na pewno ma jakiegoś firebola czy cokolwiek innego, czy mógłby mnie zrzucić, a nie zabić w normalny sposób. Pyk, pyk, pyk. E, gdzie on jest? Gdzie on jest? On tam gdzieś sobie ucieka. Okej, w kierunku żółtych, żółtego i Aqua Teamu. Dobra. Jednak do żółtych się kieruje. Okej, okej. Pyk, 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 pyk. Jak ja bym go zrzucić chciał, tylko że nie mam jak zbyt. No szkoda, bo go ścina, a mnie ścina. Łe, łe. Ej, co się stało? Wypiłem przecież potkę. Wow. Czy ja wygrałem gierkę, czy nie? Co tu się wydarzy? To jest ciekawe pytanie. Co? <laughs> LOL. Co się stało? Ej. Aha. Aha, dobra, to jest normalne. Ja się nie... Nie mogę nawet ruszyć. Dobra. Dobra, zwyczajne, zwyczajne to jest. To jest zwyczajne, tutaj każdy to ma. Każdy normalny gracz takie lagi musi mieć, yy, akurat jak chce wygrać arenkę z jakimś gościem, co zwiewa mu przez nią całą, bez kitu. Lol, wygrałem grę. Dosłownie nic, nic nie robiąc. Ja nawet chyba w topce killi nie byłem. Nie byłem, ale miałem tylko cztery kile na całą mapkę, gdzie było szesnaście kolesiów. To jest mega dziwne.
W każdym bądź razie, jeżeli wam się takie zwariowane odcinki podobają, zostawcie subskrypcję oraz strzelcie łapeczkę w górę, tak, bo coraz bliżej w ogóle jest do dziesięciu tysięcy, więc no fajnie byłoby wbić się to, to spora liczba i mam nadzieję, że to się uda zrobić jakoś, załóżmy do końca czerwca albo nawet do początku wakacji uznajmy. O, to byłoby kozackie. Nie wiem, czy to wyjdzie, mam nadzieję, że tak. W każdym bądź razie wam bardzo serdecznie dziękuję za to, że dotrwaliście do tego momentu i to byłoby na tyle. Cześć!